Siemacie, z tej strony Bassdriver. Mamy środek lata, jest piękna, słoneczna pogoda. W sam raz, żeby przejechać się jakąś piękną, słoneczną Włoszczyzną. Fiat Coupe, cóż za odkrywcza i oryginalna nazwa, został zaprezentowany na nieodbywającym się już salonie bolońskim w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, zaś do salonu wbił na pełnej w styczniu kolejnego roku. Pierwsze coupe Fiata od lat siedemdziesiątych oparte było na platformie Tipo Due, tej samej, na której opierały się Fiat, uwaga, niespodzianka, Tipo, druga generacja Lancii Delty oraz Alfy sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści sześć, G T V i Spider. Zanim ktoś wyskoczy mi z temprą, informuję, że ta, tak samo jak Lancia Dedra i Alfa sto pięćdziesiąt pięć, siedziała na platformie Tipo tre, która była nieco wydłużoną wersją Tipo Due, dodatkowo dostosowaną do napędu na cztery koła. Wracając do Fiata Coupe, jego pierwotny projekt przygotowany przez Pininfarinę został odrzucony i stał się później Peugeotem czterysta sześć Coupe. O tym, kto odpowiadał za zewnętrzną stylistykę tego Fiaciora, pewnie wszyscy wiecie, zresztą o tym potem. Fiatowskie Coupe produkowane było do grudnia dwutysięcznego roku, kiedy to zjechało ze sceny, niestety bez następcy. Nie do końca wiem, co robi tutaj ten napis Pininfarina, gdyż Pininfarina stylizowała tylko wnętrze, zaś zewnętrzną warstwę narysował Chris Bangle. Tak, ten sam Bangle, spod którego pióra, można powiedzieć, wyszły takie abominacje jak choćby B M W E sześćdziesiąt pięć, czyli najbrzydsza siódemka w historii, chociaż tak naprawdę obecna generacja dzielnie walczy z nią o ten tytuł. Natomiast Fiat Coupe jest naprawdę udanym projektem. Ten samochód wygląda po prostu świetnie. Chociażby spójrzcie na te wycięcia, na te przetłoczenia. Tutaj oczywiście ono idzie w ten sposób, dlatego że tak otwiera się maska, co zresztą zobaczycie później. Jest ono powtórzone przy tylnych kołach, tak więc jest pełna, jak to mawia Cyrano de Bergerac wśród polskich youtuberów motoryzacyjnych, koherencja. Te światła, spójrzcie na te światła, jakie to jest sztosiwo. Trudno się dziwić, że ten samochód był nazywany przez niektórych małym Ferrari. Inna rzecz, że ten tytuł otrzymał również Peugeot czterysta sześć Coupe, który wywodził się z pininfarinowskiego projektu dla Fiata, który miał być Fiatem Coupe, no ale Fiat wybrał banglowski, a Pininfarina trochę zmieniła i sprzedała to Peugeotowi, co zresztą nie było pierwszym takim przypadkiem w jej historii. Jedyna nie do końca postarana rzecz z zewnątrz to są te boczne kierunkowskazy, takie jakby przypomnieli sobie, że no coś tutaj musi być, więc dobra, dawać Giacomo, Będzie jak będzie, jest spoko, idziemy na Primitivo, czy co oni tam sobie piją. No i jeszcze te lusterka troszeczkę nielogicznie zostały zrobione, bo tutaj na górze są płaskie, a tu na dole są półokrągłe, a powinno być tak naprawdę odwrotnie. Już nie mówiąc o tym, że są malutkie i nic przez nie nie widać. Z kolei z takich postaranych detali, no to to jest ten korek wlewu paliwa, jak w starych samochodach sportowych. No wygląda to po prostu fantastycznie. Praktycznie wszystko wygląda tu fantastycznie. No może poza tym kolorem, bo wyobraźcie sobie, chcecie kupić jeden z najfajniej, najciekawiej wyglądających samochodów na rynku. Idziecie do salonu, zastanawiacie się nad kolorem, macie na przykład żółty, macie czerwony, macie całkiem fajny granat i stwierdzacie, że weźmiecie to. Acz to nie do końca jest hatfu srebrny, to jest bardziej taka perła, która ma lekko błękitnawy pobłysk, więc powiedzmy, że zaakceptuję to. Natomiast spójrzcie na to. Safari All the Things. Ależ bym go testował. Jezus Maria. Zajrzyjmy sobie wtedy do wnętrza, a aby się do niego dostać, trzeba pociągnąć za taką ciekawą klameczkę. Myślałem, że ona będzie jakaś taka tandetna, plastikowa, a nie, ona sprawia wrażenie całkiem solidnej i te drzwi bardzo ładnie się otwierają i równie ładnie się zamykają. Jak to powiedział już wspomniany przeze mnie Blogo, hashtag blogowróć, lodóweczka. No ale okej, zajrzymy sobie do tego wnętrza, a ono jest czarne. Na szczęście czerń nie jest tutaj dominującym i definiującym featurem. Jest nim natomiast ten panel, ten pasek, który biegnie dookoła i to jest projekt Pininfariny. Tak czy inaczej, szczególnie w wersjach z jakimś fajnym kolorem, typu na przykład żółty, który jest chyba najbardziej klasycznym kolorem dla Fiata Coupe. O, zobaczcie, <laughs> we włoskim samochodzie i już zacząłem robić to. Mamma mia! Tak czy inaczej, ten pasek tutaj biegnący wzdłuż i dookoła jest naprawdę fajnym patentem i te tarcze zegarów wpasowane w niego wyglądają po prostu świetnie. No i tutaj jeszcze mamy pod spodem pasek kontrolek, to pewnie zobaczymy sobie później. Tak czy inaczej, ten projekt wnętrza jest naprawdę bardzo udany. Trochę mniej udane są te mm, pokrętła do regulacji nawiewu i klimy, która tutaj nie działa. Jak to zauważył pewien mój sempleniący kolega, one wyglądają jak no, takie od pralki, ale za to przynajmniej dzięki takiemu swojemu ukształtowaniu i dzięki tej gumce, która jest w środku, bardzo wygodnie się za nie łapie. To jest dość miękkie, zaskakująco, jak na, ta, jak na takiego rodzaju pokrętła i, i bardzo, tak można powiedzieć, dosyć przyzwoicie chodzą, tak więc tutaj nie będę się czepiał. Większość rzeczy włącza się tutaj w ogóle przyciskami. To były jeszcze czasy przed ekranozą, więc Bardzo to doceniam. No i po środku jest ten piękny, analogowy zegareczek. On naprawdę robi robotę. Za plus uważam również kierownicę, która jest bardzo wygodna. Ma tutaj takie o właśnie wystające, dobre na, na kciuk akuracik. To jest naprawdę fajnie ukształtowane. Yy, czy ta kierownica jest szczególnie atrakcyjna? Nie wiem, nie wygląda źle. Natomiast ona ma w sobie coś takiego, że od razu widzimy, że to jest z włoskiego samochodu. W latach dziewięćdziesiątych włoska stylistyka wnętrz, włoskie projektowanie wnętrz było tak charakterystyczne, że od razu wiedziało się, że się siedzi we Włoszczyźnie. Nie wiem, co takiego w tym było, ale był taki właśnie wajbik. Bardzo mi się to podobało. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest ona lepsza niż spodziewalibyśmy się po włoskim samochodzie. Tutaj mamy takie naprawdę przyjemne i solidnie, solidnie wyglądające, sprawiające solidne wrażenie tworzywo. Więc takie grube, przyjemne. Tutaj no ten plastik jest trochę słabszy, ale dostosowany em, fakturą do tego, co jest na górze. I też nie jest do końca twardy. E, Twarde jest to z kolei, ale też nie sprawia wrażenia tandetnego. Boczki drzwi, proszę bardzo, wykończone takim miękkim tworzywkiem. No, na górze jest twarde, ale tutaj jest takie miękkawe, więc nie jest najgorzej. E, za to no, nieprzyjemnie było tutaj. Podobno było to takie gumowane wykończenie i ono zostało zdarte, więc duży plus. Tego już tutaj nie ma, ale no, widać, że jest troszeczkę porysowane po ściąganiu tego cholerstwa, którego na szczęście tutaj już nie ma. Poza tym co? No wiadomo, Włosi jarali podówczas jeszcze na potęgę, więc mamy popiółkę, zapalniczkę do kiepowania. Jest schowek, który jest zupełnie nie najgorszy. Jest do tego flokowany w środku, więc plusik i bardzo dobra płyta. Za to schowki w drzwiach są w zasadzie pro forma, tam się zmieszczą tylko dokumenty, żeby wstawić tam jakąkolwiek butelkę czy cokolwiek. Obawiam się, że się obawiam. Ciekawy jest temat z tymi fotelami. O tym, jak się na nich siedzi, to zaraz powiem. Natomiast właściciel chciał wymienić fotel, dlatego że był mocno obdarty tutaj i po prostu stwierdził, że nie będzie się bawił w tapicerowanie, tylko wymieni. Co się okazało? One się różniły praktycznie z każdym rocznikiem, były zupełnie inne, tak jak w amerykańskich samochodach. Co najgorsze, gdy powiedział, że to jest dwutysięczny, to spytali go jeszcze, czy to jest z końca, czy z początku roku, bo był zupełnie inny rozstaw tych szyn, po którym ich, po których te fotele jeżdżą. Tak więc machnął ręką i dał do tapicerowania i wyszło bardzo dobrze. A jak się na tym siedzi, to zobaczcie teraz. Na pytanie, jak siedzi się w Fiacie Coupe, można odpowiedzieć tylko na jeden sposób. Bardzo fajnie. Siedzi się nisko, dość głęboko. Te fotele są wygodne, nie bardzo obszerne, ale nawet tak dorodny schab jak ja mieści się tutaj bez najmniejszych problemów. Podpórka pod lewą stopę oczywiście jest i jest szeroka i wygodna. Nie wiem, jak było w Tipo, na którym przecież oparty jest ten samochód, ale tutaj jest.
Ergonomia, jak już mówiłem, jest przyzwoita. Nie jest może wzorcowa, ale jest zupełnie przyzwoita. Fotel da się ustawić praktycznie we wszystkich płaszczyznach. Oczywiście kierownicę też. Mamy tutaj taki specjalny czerwony dzyndzel do tego. No on nie jest akurat najwygodniej umieszczony, bo trzeba bardzo głęboko sięgnąć pod kolumnę, ale chodzi we wszystkich, we wszystkich płaszczyznach. Tak więc tutaj mamy duży plus. Wtedy, w latach dziewięćdziesiątych, kiedy ten samochód powstał, a przypominam, że jest oparty na konstrukcji, która weszła w osiemdziesiątym dziewiątym bodajże, to wcale nie było oczywistością. Tak więc naprawdę jest za co chwalić. Przestrzeń, no to jest e, quasi sportowe coupé, więc nie oczekujmy za wiele, ale jest wystarczająca dla gościa średniego wzrostu, takiego jak ja. E, Nad głową mam jeszcze tyle miejsca, więc powiedzmy ktoś do metra osiemdziesięciu dwóch, trzech zmieści się tutaj bez większych problemów. Ja natomiast naprawdę nie mam tutaj, tutaj na co narzekać. No dobra, zobaczmy tedy, czy grubas zmieści się z tyłu. Fotel po pochyleniu oparcia na szczęście da się przesunąć do przodu. No to wsiadamy. No, z tyłu przestrzeń zupełnie nie zachwyca. Na głowę, jak widać, mam ledwo, ledwo miejsca. Natomiast na nogi przy fotelu cofniętym, tak jakbym ja siedział z przodu, jakbym siedział, jakbym siadał za samym sobą, to też w zasadzie już nie ma przestrzeni. Gdyby tutaj siadł koszykarz i cofnął fotel maksymalnie, to już w ogóle nie zostałoby dla mnie miejsca. Tak więc jest to po prostu typowe coupe dwa plus dwa, czyli dla dwojga dorosłych i dwojga dzieci. Za to mamy tutaj z tyłu taką pocieszną lampeczkę i ona jest dosyć przyjemna. Tak samo jak ogólnie wnętrze tego samochodu. Ono naprawdę mi się podoba. Bagażnik można otworzyć w dwójnasób, albo z kluczyka, albo tą dosyć klasycznie umieszczoną dźwigienką. Co ciekawe, mamy tutaj do czynienia z klasycznym coupé, więc nie otwiera się klapa razem z tą szybą, czyli tak jak w sedanach się podnosi, ale i tak mamy tutaj tylną wycieraczkę, zresztą z wyjątkowo idiotycznie umieszczonym spryskiwaczem. E, właściciel tłumaczył mi, dlaczego to nie działa. Znaczy, spryskiwacz działa, ale nie tak, jak przewidział producent. Tak czy inaczej, bagażnior. Jak na niewielką kupetę jest on zupełnie przyzwoity, to jest niecałe trzysta litrów, ale też zdaje się dość wąski, poza tą wnęką tutaj. No i mam pewne wątpliwości czy, co do tego, czy tenże usztywniony pokrowiec się zmieści. Zaraz zobaczymy. Ok. Najpierw dziobem tu. Nie ma szans. No to może spróbujemy od tej strony.
Nie ma szans. To jeszcze spróbujemy w taki sposób. To jest dosyć lekkie, bo tam w środku nic nie ma. Ach. Dobra, gdyby go tak zgiąć, to by wszedł, ale jakby bas był w środku, to raczej nie polecałbym takiego manewru. Tak więc niestety do przewozu sprzętu basowego ten bagażnik się nie, nie nadaje, no chyba że wozimy obrzyna, który wchodzi do standardowego gitarowego pokrowca. Wtedy to tak. Na szczęście mamy taki patencik, taki otwór rewizyjny. Co ciekawe, nie ma tutaj żadnej blokady, żadnego zamka. Wystarczy, o, zrobić tak i proszę bardzo. I teraz ziu i tak można jechać. Właściciel e, twierdzi, że to jest dziwne rozwiązanie, że myślał, że to jest samochód przerobiony z Anglika, bo dla niego bardziej logiczne byłoby to, gdyby to było po prawej stronie, żeby można było położyć jeszcze przedni fotel, e, aby przewieźć coś długiego. Natomiast ja uważam to rozwiązanie za bardziej logiczne, no bo tak, jeżeli wozimy trzecią osobę, to znaczy drugiego pasażera, takiego, który siądzie z tyłu, to on usiądzie raczej po prawej, ze względu na wygodę wsiadania, wysiadania, no i bezpieczeństwo wysiadania przede wszystkim. Dlatego bardziej logicznie było umieścić to z lewej strony. Tak więc tutaj możemy przewieźć sobie bas albo dwa i jeszcze dwoje pasażerów, chociaż ten z tyłu nie będzie miał niestety zbyt wygodnie. Pora zająć się najciekawszym, poza stylistyką, elementem tego samochodu. Maska tego samochodu otwiera się dosyć niesamowicie. Musimy najpierw tutaj zlokalizować dzyndzla, którym się to odblokowuje. O, jest. I spójrzcie, jakie to jest gigantyczne i dzięki temu mamy naprawdę dobry dostęp do silnika. A co tutaj siedzi, to powiem Wam głos z ofu. Wybór silników dostępnych we fiatowskiej kupecie był zaskakująco duży, szczególnie jak na tak niszowy model. Można było mieć podstawowe sto trzydziestojednokonne jeden osiem lub jedną z pięciu dwulitrówek, cztero- lub pięciocylindrowych, wolno ssących i turbodoładowanych. Oczywiście nie w jednym momencie, jedne silniki wchodziły do oferty, inne z niej wypadały, ale wybór był. Tu mamy dwulitrową piątkę z systemem V I S, czyli z kolektorem ssącym ze zmienną długością dolotu. Taki sam silnik napędzał Lancia Libre, którą testowałem około dwóch lat temu. Silniki te nie znoszą zaniedbań serwisowych, w szczególności zwlekania z wymianą oleju, ale zadbane odwdzięczają się pięknym brzmieniem i niezłymi parametrami. sto pięćdziesiąt dwa konie i sto osiemdziesiąt sześć niutonometrów raczej wystarczały do żwawego poruszania się. Zresztą sprawdźmy. No to komu w drogę, temu e, przekręcenie kluczyka.
Wow. Cinque cilindri. Pierwsze odczucie po ruszeniu Fiatem Coupe jest takie, że tutaj dość ciężko, a jednocześnie gumowato chodzi sprzęgło. Ono jest naprawdę dziwne, bo jak już powiedziałem, jest jednocześnie twarde i gumowate. Do tego przez tę wygodną, szeroką podpórkę pod lewą stopę jest przesunięte trochę w prawo, do środka samochodu i no, nie wciska się go za wygodnie. Z kolei dźwignia zmiany biegów, choć dość długa, szczególnie jak na tak sportowy samochód, chodzi bardzo dobrze i precyzyjnie i tę muszę pochwalić. Oczywiście, jak można spodziewać się po samochodzie o sportowym charakterze, no zawieszenie jest dość sztywne. Nie jest ono brutalnie sztywne, ale jednak jest twardsze niż miększe. Oczywiście tak w takim samochodzie ma być. Nie jest to mój ulubiony nastaw zawiasu, jak to się mawia, ale no, to jest zgodne z charakterem tego sprzętu, więc nie będę na to narzekał. Bardzo ładnie brzmi ten pięciocylindrowy silnik. W ogóle y, rzędowe piątki mają zazwyczaj bardzo fajny, charakterystyczny, chropowaty gang. Ja go strasznie lubię. Y, miałem taki w V siedemdziesiąt, ale tutaj to brzmi jeszcze fajniej. Gdy wyjedziemy na trasę, która ma taką nieco pofałdowaną nawierzchnię, nie ma takich ostrych, mocnych nierówności, czuć, że to zawieszenie jednak pracuje całkiem harmonijnie, a do tego dzięki swoim nastawom zapewnia zupełnie niezłe zachowanie w zakrętach. A skoro jesteśmy przy zakrętach, bardzo zaskoczyła mnie zwrotność tego samochodu. Jako że mamy tutaj poprzecznie umieszczoną rzędową piątkę, byłem przekonany, że zawracając będę zahaczał o sąsiednie województwo, a tu nic z tych rzeczy. Ten samochód naprawdę ładnie zawraca. Myślałem, że koła nie będą miały się gdzie skręcić, a jednak jakoś się to im udało. Teraz zjeżdżamy sobie na trasę szybkiego ruchu i zobaczymy, co potrafi ten silniczek. Przede wszystkim dźwięk tego silnika jest niemalże uzależniający. Przyspieszenie, ono nie powala, ale jest dobre, jest po prostu dobre. Nie jest to samochód naprawdę sportowy, nie jest to taka ostra wersja, jaką jest chociażby turbo, ale do tego, żeby bardzo sprawnie i przyjemnie przemieścić się po takiej trasie jak tutaj, wystarczy to całkowicie. Do wyprzedzania w trasie wystarczy również z zapasem. A przy okazji, jak już powiedziałem, depcząc pedał gazu możemy wsłuchiwać się tutaj w dźwięk tej rzędowej piątki. To jest naprawdę coś pięknego.
Niestety do przyzwoitych osiągów troszeczkę nie pasują hamulce, po których czuć, że jednak jest to starsza konstrukcja. Owszem, da się hamować, nie są to spowalniacze, ale też nie są to takie ostre heble, których spodziewalibyśmy się po bądź co bądź sportowym lub quasi-sportowym samochodzie. Tak pokrótce podsumowując, Fiat Coupe jest po prostu bardzo przyjemnym samochodem i nie materiałem na klasyka, tylko po prostu już klasykiem. Niestety pierwsze roczniki łapią się akurat na tę dziurę, kiedy są za stare, żeby wjechać do S C T, za to za świeże, żeby dostać żółte tablice. No po prostu rewelacja. Tak więc sprzęt czysto hobbystyczny, można powiedzieć koneserski, kolekcjonerski, używany z zasady raczej rzadko, hobbystycznie, weekendowo i do tego występujący w naprawdę niedużych, śladowych wręcz ilościach, raczej liczbach, bo ilości są w niepoliczalnych. Nie będzie mógł wjechać, ale za to wielki pięciolitrowy S U V, jakaś X sześć czy coś takiego. Proszę bardzo, spoko, zapraszamy. Taka logika. A czy ja chciałbym takiego Fiata Coupe? Z jednej strony jego ograniczona zdolność do transportu sprzętu basowego, a jednak trzeba mieć swoje priorytety, sprawia, że może niekoniecznie, ale jest to samochód tak miły, że aby pojechać sobie nim po prostu gdzieś na jakiś wywczas, na jakiś wypad, chyba tak. Ale wolałbym żółtego. O kurde, Leganza na taryfie. To jest jakieś.
I to tyle w temacie Fiata Coupe z dwulitrową piątką. Niestety, było to ostatnie coupe tego producenta i jedno z ostatnich niedrogich kompaktowych coupe dostępnych w Europie. Jest to jeszcze smutniejsze, gdy porównamy sobie ówczesną gamę Fiata z tym, co włoski producent oferuje na naszym kontynencie dziś. Żeby lepiej uzmysłowić sobie tę katastrofę, cofnijmy się jeszcze dalej, do przełomu lat sześćdziesiątych siedemdziesiątych, gdy Fiat tak naprawdę rządził europejskim rynkiem i oferował coś niemal dla każdego. Od maleńkiej pięćsetki po luksusową sto trzydziestkę, również w wersji coupe. I wszystko to, nawet jeśli nie było najlepsze w swojej klasie, było po prostu fajne. Od kilku zaś lat Fiat ma w Europie zupełnie marginalne znaczenie, a i to wciąż się zmniejsza. Historia, czemu tak się stało, jest długa, smutna i nie na nią tu czas czy miejsce. Natomiast jeśli jeszcze za mało wam smutków, przypominam, że Coupe jest jednym z tych modeli, które wpadają w swoistą dziurę. Jest za młoda na żółte blachy, ale poza trzema ostatnimi rocznikami za stare, by wjeżdżać do S C T. Pamiętajcie o tym przy kolejnych wyborach samorządowych. Pamiętajcie też o moim fejsie, Insta i portalu petrolhead kropka p l. Dzięki ogromne i do najbliższego.